Witajcie, czas na kolejne przesyłki z nasionami. Ale najpierw odpowiedzmy sobie na to pytanie, czy warto być ogrodnikiem? Jasne, że tak. Warto zgłębiać to, co nieznane, to, co nowe, to, co inne, ale też to, co nasze krajowe. To, co inne, znajduje się w tych przesyłeczkach. Zaraz powiem, gdzie je kupiłam, lecz najpierw słuchajcie Państwo, namawiam do zakupu takiego kalendarza na Allegro lub na stronie Infouprawa. Kalendarz warzywnika dla osób, które zaczynają przygodę swą z uprawą warzyw i nie tylko. Ja dostałam kalendarz z dedykacją od samego Tomasza Włodzińskiego. Ten, kto zna kanał Infouprawa, wie, kto to jest ten pan, który dziś jest. Dziś jest, drodzy Państwo, 1 luty. Zanim przejdę do przesyłki z nasionami, to powiedzieć muszę, że do końca lutego jest promocja na zakup właśnie kalendarza czy smyczy. Smycze są z różnymi wzorami, ale mają wspólny mianownik. W środku posiadają miarkę metrowej długości. Kalendarz, smycze oraz książka Jak uprawiać warzywa do końca lutego w promocji sprzedaż jest. Także kto ma chęć zrobić prezent może komuś albo sobie, to zachęcam, kupujcie. A teraz przechodzimy do tych nasion, do tego, co jest niezwykłe w środku. Jest tu coś. Jest tu coś, czego nigdy wcześniej nie uprawiałam. Jest to bezcenny sprzedawca. A dlaczego? Dlatego, że ma odmiany z azjatyckiego rynku. Sprzedawca sprzedaje na platformie handlowej eBay i nazywa się NOKIHome. Słuchajcie, szanowni moi widzowie, warto zapamiętać tego sprzedawcę. Na platformie handlowej eBay znajdziecie Państwo tego sprzedawcę z Niemiec. NOKIHome.
Dostałam zgodę na publikację zdjęć, więc z czystym sumieniem mogę przedstawić wizerunki tych cudów, które się tu znajdują. Od tego właśnie sprzedawcy zakupiłam na sezon 2022 rarytasy, ale jak nie będzie zbyt długo film trwał, to pokażę na końcu. Zatem najpierw nadjechała ta przesyłka. No to odsuńmy tu na bok. Otwieramy tą. Kiedy zamówiłam, jak długo jechała? Zamówiona 23 lipca 2023, nadjechała 1 sierpnia. 7-8 dni, bardzo szybko. Natomiast ta przesyłka zamówiona została 15 listopada, przyjechała 29 listopada. No, tu już widać, że więcej sprzedawca miał pracy. <laughs> Sezon zakończył się, nastał czas sprzedaży. Nie przedłużam. Jest tu 5 albo 6 nasion różnych gatunków warzyw. Pusta. Jest dołączona karteczka. Proszę przetłumaczyć sobie, jeżeli macie tłumacza takiego, prawda, za pomocą zdjęć pomoże tłumaczyć, to proszę bardzo. Zaczynamy od arbuza. Dwie odmiany. Pierwsza nazywa się Golden Watermelon F1, niepowielający cz. Nie pamiętam, czy wspominałam, że pochodzą warzyw i wiele warzyw z rynku azjatyckiego, słuchajcie. Jeżeli wpiszecie Państwo to, co ja tu sobie napisałam, bo to jest przeze mnie napisane, Dua Hau Ruot Wang, zobaczycie, skąd pochodzi ta odmiana. Dlatego warto tego sprzedawcę z Niemiec zapamiętać, bo ma rarytasy. Oto on, arbuz bezpestkowy, żółty miąższ. Nasiona zaprawiane, 30 sztuk w opakowaniu. Jeżeli ktoś jest szczegółów ciekawy, to proszę wpisać, tak jak mówiłam, tą azjatycką nazwę.
Teraz druga odmiana arbuza nazywa się tak. Riesen Watermelon, również F1 odmiana, nasiona zaprawiane. Nazwa ta azjatycka to Dua Hau, to czerwony miąższ.
Tak wygląda arbuz. Słuchajcie Państwo, poprzednio arbuzy, dwie odmiany, które kupiłam, były rewelacyjne, słodkie. Ja nadałam im własną nazwę Radies oraz Korea Oriental. A Korea Oriental to nic innego jak Gold in Gold, złoto w złocie. Także jestem pewna, że te arbuzy, te dwie odmiany będą przepyszne. Przepyszne, bo z rynku azjatyckiego nie mogą być niesmaczne. Tak myślę. A mówię to, jak wspomniałam, na podstawie tych dwóch odmian, które miałam 2 lata temu i w zeszłym roku.
A teraz trzecie opakowanie nasion nazywa się tak. Octopus, octopus, tomate. Inaczej ośmiornica. Z tego, co zerkałam, wychodzi mi na to, że to takie drzewo pomidorowe, ale nie tamarillo.
Proszę, widzicie tu nazwę na stronie sprzedawcy. Wpiszcie tą frazę. To też z rynku azjatyckiego. Tylko jedna rzecz, by uzyskać coś takiego, podobno trzeba 2 lat uprawy. Czyli jak wysiejemy w tym roku, musimy to w dobrej kondycji przezimować, prawda? W pomieszczeniu nie za ciepłym, czy lekko ciepłym, z tego co czytałam. I dopiero w drugim roku doczekamy się niby takich plonów. Jak to smakuje, nie wiem. Ale dla zainteresowanych, dla dociekliwych wpisujcie te nazwy azjatyckie. Tam jest dużo informacji na temat tych warzyw, roślin.
Pozostały dwa opakowania. Przed Państwem Schlangen Gurke. Nasiona podobne do nasion ogórka czy też melona. Jak wygląda roślina zatem?
Snake, wąż, po prostu. Tak wygląda. Faktycznie jak wąż. Prawdopodobnie tą roślinę można u nas kupić w internecie. Tak mi się wydaje.
I teraz ostatnie nasiona z tego opakowania.
Dobrze.
Słuchajcie Państwo, naprawdę kupujcie, próbujcie, nie bójcie się, że się nie uda. Jak się nie uda, to trudno, spróbujecie za rok. Proszę. Szklan gen Haargurke. Troszeczkę inny wyraz. Wspaniale wyglądają. No nie? Co to Państwu przypomina? Mi nic. Nie miałam do czynienia z tego typu nasionami. Cóż to jest?
Proszę tą nazwę wpisać. Muop ran. Ogórek do włosów w tłumaczeniu. Jak wygląda? Oto on. To prawdopodobnie nic innego jak tykwa. Ja w tej chwili nie pamiętam swego czasu, jak nasiona zakupiłam. To sprawdzałam. Lecz mam tak wiele odmian przeróżnych, że głowa mała i nie pamiętam. Jedyne co, to trzeba trzymać kciuki, by przede wszystkim wykiełkowały nasiona, a potem by udało się choć jedną sztukę doprowadzić do idealnej fazy dojrzałości. A jaki sezon będzie, tego nie wiemy. Zeszły był wspaniały, mnóstwo słońca, upalny, to co dyniowate lubią. Czyli szczególnie arbuzy, melony, tykwy. Nowości będzie bardzo dużo u mnie, bardzo dużo. Oby się udało.
Sprawdźmy. Piękny wzór na skórze. Waży kilo 46.
O, o, o! Dobrze, że się nie sturlał tam niżej. Nóżka od statywu ułamała mi się przed chwileczką. Stąd takie kombinacje. Bardzo ładny. Słodziutki, jak rok temu. Tu zaczyna się coś psuć. To